Słuchajcie, czas na typowy angielski obiad, czyli frytki, paluszki rybne i surówka. Surówka już trochę użyta, bo używałem ją na test. Ale pokażę Wam, jaki obiad ja lubię. Niezdrowy, wiem, lepiej zrobić własne frytki, ale tu są takie właśnie karbowane i ostre lekko, więc chciałem je spróbować, bo też nigdy nie jadłem. Były inne. I też paluszki rybne ostre. No zobaczę, czy będą smakować, czy nie. No nic trudnego, nic trudnego. Jak to będzie wyglądać na talerzu, chyba wiadomo. Ale jeśli chcecie, zostańcie ze mną, spróbujemy. Paluszki już mi się tutaj smażą. Jak widzicie, są trzy inne, ponieważ miałem jeszcze ze starej paczki trzy, to sobie wrzuciłem od razu, żeby wykorzystać. No i te pięć ostrych też wrzuciłem, ale jeszcze sporo zostało. Piękne frytunie też tutaj się już robią, ale mega niezdrowo, tłusto. No ale czasem tak można. Dobra, czekam jeszcze chwila. No i słuchajcie, parę minut i gotowe fryteczki, suróweczka i paluszki rybne. Te ciemne na dole to się nie przejmujcie, bo to są te ostre z przyprawą ostrą, dlatego ciemniejsze, nie są przypalone. No i taki obiadzik angielski. Anglicy tak lubią jeść, ale wiadomo, że często to, to niezbyt na dobre to wyjdzie, ale tak od czasu do czasu. Taki obiadzik można sobie spokojnie zjeść i nic się nie stanie. Dobra, to tyle. Idę sobie szamać. Do tego jeszcze soku pomarańczowego sobie wleję i, i mogę iść włączyć jakiś film. Trzymajcie się, do następnego, cześć.